Mercedes GLC 63 AMG. Trochę poduszka mi tu przeszkadza. Trochę komuś strzeliła po zębach. Do rozebrania mam przód. Oczywiście amerykański sen. Ale teraz zamiankę zrobimy, żeby wjedzie samochód inny na przód, na przezbrojenie drzwi, tam ktoś będzie przezbrojał, a ja tutaj zwalam cały przód do zrobienia zdjęć. I do spisu potrzebnych części do jego naprawy. Jakoś nie jest mocno rozwalony, wam powiem. Ale ta V8 Biturbo w GL-u kiedyś takim jeździłem. Z 17 roku, czy z 16, już nie pamiętam. Z tym silnikiem podkręconym. Killer. To ja, Jarząbek mówiłem. Pozdro, później wam go pokażę z zewnątrz. Pół zbiornika, niecałe, można przygazowywać, pali pewnie od cholery. GLC 63. Wjeżdża, a ja już jadę za nim sobie. Pokazuje mi, że maska otworzona, ale no jest po strzale przodem. Dobra, za chwilę wam pokażę go z zewnątrz.
Dobra, ja tylko wstawiłem. Nie biorę.
Na pewno okazja
To jest jak papież. To pierdoli tak o.
Jak pójdzie, to pójdzie, a nie pójdzie, to nie pójdzie.
Nie było odcinek, nie było inkubatora, to ciężko.
Tak. Się na sobie przyjebałem.
Tak. No to tam nożyk, dydu, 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 dydu. A to co trzeba z tym zrobić?
Tam było tak, przyjeżdżali do tego centrum i nie mieli kurwa gdzie parkować.
Wymienić. Wymienić to.
Nie było tam parkingu to ona
Ja nie trzeba zaciąć. No dajcie Markowi, on jest specjalistą od trudnych tematów.
i zrobili parking. Gorzej jak tak potnie.
Jakoś tam potnie.
Mieli dużo klientów z tego, wiesz, szpitala, co tam przyjeżdżali. Bo ten jak zobaczył, że tam tyle kurwa samochodów staje, to przypierdolił parking piętrowy, kurwa.
No właśnie,
Też po 5 zł za dzień.
żal by to ściskał.
I oni coś tam.
No idziemy do Grzegorza, bo do Grzegorza jest AMG przestawione. Tu je tak z grubsza rozebrałem, niestety będzie musiał Adrian zwalić z chłodnicy klimatyzacji. Yo man. Ładnie, nie?
No.
Polatałby.
To Mercedes jak Mercedes.
<laughs> Będzie trzeba zwalić co odczynnik z klimatyzacji.
Ale serce jakie ma ładne.
Piękne, co? Dzisiaj czytałem, jakiś Martin Hoffman go składał. Ciekawe, czy się onanizował, składając to i wiedząc, że ktoś będzie podziwiał kiedyś ten podpis na silniku. Ogólnie co, Grzesio, tu nie ma tragedii, nie? Tak naprawdę taki dobry amerykański sen do naprawy.
Nie, nie.
Mordeczką wjeżdżamy, maskę zmienia się, ta pirotechnika, czy nie, bo w Stanach nie ma pirotechniki. Tylko wiem, że one są pogięte, bo BMC tamtej z Niemiec mam pirotechnikę wywaloną.
Nie, nie wywalone. Bo tamta ma ochronę pieszych.
Tak. Chłodnica wody prawdopodobnie ocalała. Bo tu jeszcze jest taka dodatkowa chłodniczka, no to z niej jest tutaj widać, że króciec wywalony. Jeżeli trzyma tu ciśnienie, to raczej podejrzewam, że chłodnica wody ocalała. Także tak naprawdę lewa lampa jest cała. Prawą lampę trzeba dokupić, maskę, zawiasy, belka, te kły, górne, dolne. A i cały taki przodek, ale to też niekompletny, nie?
Cały przodek.
No, także tak wygląda, nie wszystkie amerykańskie sny przyjeżdżają totalne wymemłane, nie? <laughs> Jakby psu z dupy wyjął. Tylko też są takie, że no nasz przyjemnie to się naprawia, bo to tak naprawdę więcej wymieniania, może coś tam delikatnie podklepać. No ale koszta wiadomo już przy takich projektach, przy AMG, no to już do najmniejszych nie należą, zwłaszcza, że to też jest chyba 16 czy 17 rok Mercedes. No,
No, samochód nie należy do tanich.
no więc właśnie. Także tak, tym oto miłym akcentem dzisiaj Was żegnam, taki dużo nie pokazałem Wam, ale że też się takie rodzynki lekko puknięte robi. Więcej roboty dla Grzesia jak dla mnie, aczkolwiek dzisiaj ja to rozbierałem, nie on. On się opierdzielał przy jakiejś Skodzie. <laughs> Dobra, co? Zmykamy, pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego.